Słuchajcie, był zakup B M W od Niemca na poprzednim filmie. Teraz jest zakup Mercedesa od Niemca. Zobaczycie, jaka jest różnica, jak się kupuje samochód z Niemiec. Jeden był dużo młodszy, drugi jest dużo starszy. Ło, powiem wam, że teraz już jest czym jechać. Siemaneczko, bez gwiazdy nie ma jazdy. W dwieście... O Jezu, nie zamykaj się. W dwieście dziesięć. Tak, sprężyny gazowe są uszkodzone, ale już mam dwie nowe. W dwieście dziesięć cztery trzy V osiem. Z, niestety, taką przypadłością. Zobaczcie. Spróbujemy uruchomić jednostkę napędową. Uwaga. O! Udało mu się. Jest, jest sukces. Jest sukces. Niestety, to jest problemem tego auta. No. Maksymalnie trzy tysiące dwieście obrotów. I nie to, że jest jakiś tam tryb awaryjny, tylko po prostu on się bardziej nie wkręca. Albo problem jest z paliwem, pompą paliwa, za niskie ciśnienie podaje, albo problem jest... <laughs> Tak, to są świece zapłonowe do tego silnika. Łatwo ktoś policzył, ile ich jest? Podpowiem, szesnaście. szesnaście. I koszt tych świec to jest troszkę ponad pięćset złotych. Nieźle, co? szesnaście świec w jednym silniku. Zaraz to się złapie za głowę, ale ty głupoty gadasz? To patrzcie się. Jedna świeca, druga. To są po dwie świece na cylinder. Łatwiej będzie policzyć, jak tą fajkę tutaj wsu-, wsunę. Tak, na sztukę. O. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ładnie, po dwa przewody na cewkę. O, łatwiej tak policzyć. Dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa razy osiem. Jedna głowica osiem, druga osiem. szesnaście świec za pięćset złotych. Jest dobrze, fajnie, ale to jest zajebisty silnik. Tak jak mówiłem, moje pierwsze e, zdanie byłoby pompa paliwa lub filtr paliwa. I właśnie sobie podłączyliśmy przewód. Tutaj w Mercedesie jest tak to fajnie skonstruowane, że można sobie podłączyć przewód, no w tym miejscu, żeby zbadać sobie ciśnienie paliwa, jakie panuje na listwie. I ten przewodzik sobie idzie tutaj. Tutaj mam taki wskaźnik. Wskaźnik mam specjalnie na takim długim przewodzie, żeby móc nim Pojeździć i zobaczyć, jakie to ciśnienie paliwa będzie w czasie jazdy. Takie było założenie, ale już nie muszę nim jeździć. <laughs> Dobra, minimalne ciśnienie paliwa, jakie podaje Bosch. Sobie zerknijmy, żeby was nie oszukać. O, te laptopy wszystkie tak się otwierają. Jakby co. Od cztery do cztery przecinek jeden bar. Minimalne trzy przecinek siedem. To co? Odpalamy. Tu macie czujniczek ciśnienia. Przekręcamy na zapłon. Delikatnie mamy podbite i teraz odpalamy. No ja tutaj czterech barów nie widzę. A teraz jeszcze zrobimy taki myk, że go przegazujemy. Także jak widać, jak widać, ciśnienie nam spada. Znaczy, no w czasie jazdy wiadomo, że nie mierzyłem, ale wiem, że spada, bo się wciska gaz, najpierw idzie, a za chwilę coraz słabiej, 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 słabiej. I nie idzie. <laughs> No. Pierwsza przypadłość tego Mercedesa. Drugą przypadłością jest zawieszenie wybite przednie. Przednie tuleje przednich wahaczy. Tak to się ładnie nazywa. Pokażę wam go od spodu, jak wygląda. Taki szybki podnośnikowy sobie zrobimy e, odcinek. Bo, ale najpierw o, może najpierw pokażę go wam z zewnątrz. W dwieście dziesięć, ale zobaczcie, o co chodzi. Wersja Avantgarde. Tu najbardziej chodzi o to, że w tym samochodzie nie ma rdzy. Dobra, ja wiem, znalazłem jeden. Jedno ognisko rdzy tutaj. O, tu musiał kamień uderzyć i z tyłu wyszła rdza. A tak to powiem wam szczerze, E czterysta trzydzieści. Taki biały kruk. No ten jest czarny, ale taki biały kruk. Zobaczcie, jak wygląda zawieszenie. Tutaj to nie jest olej, tylko to jest zabezpieczenie przed rdzewieniem. A te tuleje są uszkodzone. O te. Jeszcze sobie zobaczmy, zobaczcie sobie, nawet maska jest niezardzewiała. Trochę brudny, to ja wiem, ale zobaczcie. To jest brudne. Nie ma rdzy.
Nie ma rdzy, to, to się wylewa zabezpieczenie przed rdzewieniem. No i to samo tu, no co ja będę wam pokazywał. No nie ma rdzy, grama rdzy nie ma, no. Wyposażenie w środku, no powiem wam, że jest. Jest, no nie jest to full opcja, nie ma Webasta, ale no już jest taki fajny na wypasie. Wszystko w elektryku, nawet kierownica elektrycznie sterowana. O tu, tym. No i jest dokładnie tak, jak mówiłem. Stare samochody posiadały filtr paliwa, nawet w benzynie. To jest i pompa paliwa, tu jest zewnętrzna, ponieważ zbiornik jest za fotelami pasażerów. I zobaczcie. Tada! Jest nówka sztuka filterek. Ten komunikację C A N nawet ma, zobaczcie. Z kanem, motorem, pompą i czołgiem tank. Także on jest wielozadaniowy. Nówka sztuka. Montujemy i zobaczymy, czy coś się zmieni. Jak się nie zmieni, no to wymieniamy pompę. A, no i tej wymiany to wam nie nagram, bo tu będzie wszystko lało się paliwo i nie chcę zniszczyć kamery. Także widzimy się po wymianie. A, no tak, zdarłem naklejkę, ponieważ firma Bosch nie płaci mi za reklamę. <laughs> Filterek nowy, wymieniony. Filterek nowy, wymieniony. E, tu jest stary. Stary jest Purfluxa, czyli niezła firma. A teraz, no dobra, ta ręka brudna, to weźmiemy tą, którą trzymam kamerę. Odpalimy silnik, zobaczymy, jakie teraz trzyma ciśnienie. Ale, no bo ja już odpalałem go na chwilę, także tylko chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Dobra, pierwsza zmiana to jest taka, że po zgaszeniu, <laughs> znaczy po przekręceniu już zapłonu już mamy ciśnienie. Widzicie? I teraz odpalimy. I już mamy dużo wyższe ciśnienie. Poczekamy, niech sobie tam ciśnienie oleju też złapie. I przegazujemy. No. Przede wszystkim dużo szybciej się wkręca w obroty. Wyższe ciśnienie mu dobrze zrobiło. Dobra, i co? Standardem, tak? Lecimy. Pyk, to jest... To jest coś. <laughs> Co? Standardowo lecą dwa forte do kotła i lecimy się przejechać, tylko kółka założę. Muszę tylko skręcić to łożysko, o którym przed chwilą gadaliśmy. A tutaj niech się wlewa. Właśnie miałem odpalać, ale Mercedes teraz już nie chce napisać. Napisał mi, żeby sprawdzić poziom oleju. Ciekawe, sprawdźmy. A już miałem jechać, no. O, właśnie. Także sprawdzimy. A nie, a może to jest, ja nie znam się na tym języku, a może tu chodzi o to, że to trzeba już wymienić ten olej? Podobno jest świeżo po serwisie, ale ja w to nie wierzę.
No, podobno był robiony serwis olejowy, ale ja nie wierzę w to, więc sprawdzimy ten olej. Yy, no jest. Dobra, wytrę i jeszcze raz sprawdzę sam. Hmm. No dobra, jest trzy czwarte stanu. Także jest git. No, teraz będzie, długo będzie teraz odpalał, no bo yy, musiałem odłączyć nasz manometr od paliwa. Drive. Pyk. Światełka. Lecimy. Dobra, jesteśmy na jeździe próbnej po wymianie filtra. Powiem wam, jest, jest różnica. Kontrola trakcji na drugim biegu. Dobra, starczy. pięćdziesiąt jeden na godzinę. Wystarczy. No i dobra, czyli teraz co? Wracamy do warsztatu i rozbieramy silnik. Tak, rozbieramy silnik. Może nie na czynniki pierwsze, ale dosyć mocno musimy go rozebrać. Pokażę wam dlaczego. Znaczy chyba już na przebitkach widzieliście, ale pokażę wam dlaczego. Musimy zdjąć cały dolot, cały kolektor dolotowy, olej z niego wylać, bo tam się zbiera dużo oleju. Zastanawiamy się też nad montażem. Ja wiem, że w oryginale jest najlepiej, ale zastanawiamy się nad montażem oil kacztanka, żeby tutaj ten olej nie szedł jednak do tego kolektora, bo w tych silnikach no idzie, no ale idzie, idzie, idzie. To co, ja sobie wracam pomału do... O! Bokiem, bokiem. Troszkę za dużo gazu. No jeździło się takimi parę lat temu, powiem wam szczerze, fajnie się tym jeździ samochodem, bardzo przyjemne auto. E, dobra, ale o czym to ja gadałem? A, no, że wracamy, wracamy do warsztatu i... Kurde. I zobaczcie, z naprzeciwka coś jedzie i muszę omijać. I w zawieszeniu stuka coś z prawej strony, z przodu. Co jeszcze? No dobra, silnik musimy rozebrać, zdjąć tego kolektor, wylać olej, zrobić, zobaczyć, czy tam kacztanka nie trzeba włożyć, zobaczyć, co się dzieje w ogóle z odmami, bo tu system odm jest bardzo prosty. I dlaczego ten olej się tam zbiera? Aż leje się z tego kolektora. Jest, no między głowicami też jest nieładnie. I tutaj podobno jeszcze coś klapy klimatyzacji nie działają, że się coś nie przestawiają. Tutaj jest ten system podciśnieniowy chyba, z tego co pamiętam, albo może już elektryczny. Toyota Previa. Ziu, robiłem ją. O. I tak, to coś stuka w zawieszeniu, to jest straszne. Dobra. czternasta trzydzieści. To dzisiaj jeszcze się wyrobię, żeby zwalić kolektor. I, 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 i tyle. I tyle. A, i jeszcze takie pytanko. I ciekawe, czy szesnaście świec zapłonowych wystarczy, żeby wykarmić tego małego potworka.
I po jeździe próbnej powiem wam, to nie zapchał się filtr, tylko w filtrze jest regulator ciśnienia paliwa i ten regulator po prostu się spierdzielił. I nie utrzymywał ani ciśnienia paliwa, bo tutaj powinno być utrzymywane po zgaszeniu silnika cały czas ciśnienie paliwa, oraz nie regulował ciśnieniem paliwa i tyle tylko, co przez niego przelatywało, no to tam widzieliście, dwa bary było z haczkiem. Mało było. Dobra, to zabieramy się za rozbiórkę silnika. No i dobra, jesteśmy na warsztacie. Obiecałem wam pokazać, co się dzieje. Zobaczcie tam, zbiera się olej. E, jesteśmy tam. O, pod kolektorem. Spływa on dokładnie z tego przewodu, bo on się zutylizował, bo w tym kolektorze zebrało się bardzo dużo oleju. Ja wam później jeszcze pokażę. I to jest zawór do klap w kolektorze, które się tutaj są podłączone w tym Mercedesie. O, tu. No i się zutylizował ten przewód, ale żeby go wyjąć, no to trzeba wyjąć kolektor, no bo wiadomo, i tak muszę cały kolektor zdjąć, żeby wyjąć z niego olej. Kolejną złą sprawą, taką no, no lipą, to są świece, ponieważ to siedzi tak nadębowo, że nie idzie ich wyciągnąć, no bo one już mają swoje lata. To mi się udało odkręcić, później musiałem wkręcić, żeby się przejechać. Wyglądają po prostu tragicznie. Tragicznie, co świece na pewno nie były wymieniane. I to jest dlaczego one tak, zobaczcie. Fajka siedzi w takiej pozycji, tam jest świeca. O, fajka siedzi w takiej pozycji i zbiera się woda tam. No taka konstrukcja niestety. Ta woda osadza się tu. Jak widzicie, o, to sobie tak było, więc tutaj się zrobiło to wody, pełne wody. To wszystko tu skorodowało, jak widać, i nie ma dobrego przepływu prądu, napięcia, bo prąd tutaj jest bardzo niski, ale jest bardzo wysokie napięcie. Przez to silnik nierówno pracuje, ma wypadanie zapłonów delikatne i to musimy jeszcze naprawić, ale trzeba to tak naprawić, żeby te oryginalne przewody uratować, bo te oryginalne przewody są dużo lepsze niż jakikolwiek dzisiaj produkowany zamiennik, a nawet te oryginalne, które byśmy kupili, już nie są takiej fajnej jakości, jak te przewody, które są tutaj, te oryginały. No już takich, już takich nie dostaniecie. <laughs> Po prostu, o, się obróciłem. Także widzicie, jest tutaj sporo pracy, mimo że się wydaje, że samochód jest... O, klimę już zrobiłem. No właśnie. Klimę zrobiłem, mimo że wydaje się, że samochód jest w bardzo dobrej kondycji, ale no niestety ma parę rzeczy. A, jeszcze taka ciekawostka. Tutaj macie jeden port od klimy, a drugi znajduje się pod tą krateczką tutaj, w tym miejscu, gdzie ta bulwa. I jeszcze jedna fajna rzecz, tu jest jeden wentylator, tu jest drugi i one są połączone paskiem. Widzicie? Lewy i prawy.
O. Połączone są zwykłym, normalnym, takim chamskim paskiem klinowym. No, dołożymy osłonkę, co by się nam nie zepsuł. No i przede mną bardzo dużo pracy, bo zdjęcie tego kolektora oraz wymiana tych wszystkich świec zapłonowych, których tutaj, jak wiecie, nie ma dużo, bo, bo jest ich tylko tyle. <laughs> No i o ile tutaj jeszcze da radę te świece wymienić, bez takiego większego problemu, o tamte, tamte tylko mają problem, o tyle te tu przez przewody od klimy i tam późniejsze jeszcze przewody, tu paliwo i tak dalej, jest to bardzo słabe. Taki sam silnik, z tego co dobrze pamiętam, siedział w M L-u. I tam też jak się wymieniało świece, to o, lipa była. Jeszcze tak szybko. Czy ma rdzę? Czy ma gdzieś rdzę? Kurde, no nie ma. Szukamy rdzy. O! Jest! Jest! Znalazłem. Nie ma rdzy. No dobra. Tam kawałeczek miał. Zobaczcie, jak W dwieście dziesięć może być zachowana. Zero rdzy. Eee, tutaj poleciały przednie tuleje wahaczy. O, jeszcze oryginalne. <laughs> Zobaczcie od spodu. Bo to się tak wydaje, że to zaraz wszystko zerdzewiałe. A ja powiem wam szczerze, że to kurde wygląda naprawdę kozacko. O, tutaj się tam troszkę oleju z silnika wydostaje, ale zaraz spróbujemy zlokalizować skąd i to naprawić. Skrzynia sucha, całe podwozie zabezpieczone. To nie olej, tylko to zabezpieczenie. Także no, jest całkiem przyzwoity, co nie? Jak na W dwieście dziesięć. Wiecie, jak W dwieście dziesięć wyglądają dzisiaj? Są żyletkami, którymi się golimy. Także w tym odcinku mamy wyjaśnione, co będziemy robić. A tak, żebyście się nie nudzili, to dzisiaj wam puszczę ten odcinek. A w następnym odcinku zabieramy się za demontaż kolektora, wymianę świec. Zobaczymy, jak to jeździ, skąd jest wyciek oleju. I tak za dużo nie... A i wahacze. Wahacze jeszcze są tutaj do wymiany. Z przodu wahacze są jeszcze do wymiany. I do naprawy jest nawiewy klimatyzacji, ponieważ nie regulują się. Nie można sobie ustawić nogi, yy, szyba, nie przestawia się. Nie pamiętam, czy to jest podciśnieniowe, czy tutaj jest elektrycznie już regulowane. Jak ktoś pamięta, to niech napisze w komentarzach, Bo ja już dawno już tego samochodu z dziesięć lat nie robiłem, albo więcej. Nie trafił się na, na taką usterkę. Bo ja wiem, zawory ciepło, zimne to są tam, o tam, pod maską, ale zawory są tutaj sprawne, tylko nie działa po prostu regulacja. E, w ogóle nie działa regulacja. W ogóle nie działa regulacja, że przestawianie. Dobra, to tyle. No to piszcie w komentarzach, jak ktoś pamięta, jak to jest e, skonstruowane. Dobra, no i tyle. Tyle. W takim razie żegnam wasz, wasz, wasz czas. Dziękuję za poświęcenie mi. <laughs> No a widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej. A właśnie, właśnie, no i porównajcie sobie tego Mercedesa z tamtą B M eczką z poprzedniego odcinka. Jest, jest różnica. I też od Niemca. Cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Także jak widzicie, kiedyś dało się zrobić, a dziś się podobno nie da. Ale na Marsa lecimy. Trzymajcie się, hej. Tylko nie chciałbym lecieć na Marsa najnowszą B M ą, <laughs> albo Audi, albo Mercedesem. Cześć.